Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
In the heart of Paris night, under stars so bright, so right, chasing love in cobbled streets, dancing where the music meets. Cafe lights a gentle glow, whispers soft as rivers flow, sipping wine beneath the moon, accordion plays a sweet tune. Paris dream, oh Paris light, hold me close through every night. In your arms I feel the beat, Paris magic so complete. Lovers kiss near old Montmartre, while the painter steals the heart. Waltzing through the city's lane, joy is found in love's refrain. Every melody so divine echoes through the streets of time. Life in Paris shines so bright, just like stars in velvet night. Eiffel stands so tall and grand, holding stories in her hand. Love is written in the air.
Posłuchaj! To do ciebie. Subskrybuj teraz, teraz subskrybuj gazetki. O tak, gazetki i promocje. O tak, je, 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 gazetki i promocje. Subskrybuj, o tak.